Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania cukierki. W tym zadaniu dowiadujemy się, że dziadek Waldek kupił K cukierków dla swoich wnuków, Adasia i Jasia. Jeżeli liczba cukierków jest nieparzysta, wówczas dziadek Waldek zjada jeden cukierek, a resztę dzieli równo pomiędzy swoich dwóch wnuków. Natomiast jeżeli liczba cukierków jest parzysta, to od razu dziadek dzieli wszystkie cukierki równo pomiędzy swoich dwóch wnuków. Naszym zadaniem jest stwierdzić, czy liczba podana na wejściu jest parzysta czy nieparzysta oraz ile cukierków otrzyma każdy z wnuków. Dla przykładu, jeżeli k jest równe pięć, wówczas wypisujemy słowo nieparzysta oraz dwa, ponieważ każdy z wnuków otrzyma po dwa cukierki. Liczbę dwa wypisujemy na sześciu pozycjach. To znaczy przed cyfrą dwa zapisujemy pięć spacji. Kolejny przykład. Jeżeli k jest równe milion, wówczas wypisujemy słowo parzysta i liczbę pięćset tysięcy. Omówię teraz wzorcowe rozwiązanie zapisane w języku Pascal. Rozpoczynamy słowem kluczowym program i podajemy nazwę naszego programu. W tym przypadku ile cukierków. Na końcu piszemy średnik. Teraz mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var, następnie podajemy nazwę naszej zmiennej k i po dwukropku jej typ longint. Będą to wartości całkowite. Rozpoczynamy funkcję główną. Mamy słowo begin. Pierwsza instrukcja. Readln. Wczytujemy wartość zmiennej k. Kolejna instrukcja. Jest to instrukcja warunkowa. Rozpoczynamy ją słowem kluczowym if. Jeżeli k modulo dwa jest równe zero, wtedy wypisujemy słowo parzysta i przechodzimy do nowej linii. W przeciwnym przypadku wypisujemy słowo nieparzysta i również przechodzimy do nowej linii. Następnie mamy instrukcję wypisania. Wypisujemy wartość następującego wyrażenia. K dzielone przez dwa, gdzie div to jest dzielenie całkowito liczbowe. I wartość tego działania wypisujemy na sześciu pozycjach. Kończymy naszą funkcję główną, pisząc słowo kluczowe end. Pamiętamy o tym, aby na końcu umieścić kropkę. Dziękuję za omówienie.